Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek dwóch playerów Tycoon Fast Food.
Fast food.
Niestety jesteśmy na prywacie, ponieważ wszystkie serwery były po prostu zajęte.
Dawaj hot dog. Dawaj pizzę. To jest pizza? Nie, to jest hot dog, to jest hot dog. To jest hot dog.
To jest hot dog?
Tam jest pizza.
Jakbyście chcieli, żebyśmy zrobili po prostu też wszystkie tutaj tycoony, to można ogarnąć.
Ja idę na pizzę.
To ja idę sobie. A skąd ty wiesz, która jest która, bo mi po prostu...
Jestem pizza, podłoga. Ale jestem wolny.
Bo mi po prostu główny grill.
Czemu tu jestem taki wolny, a tam byłem taki szybki?
Bo tam może jest po prostu...
Czekaj. Sprawdzam.
Bo tam po prostu jest może jakiś...
No nie.
Albo było.
Nie, dziwne to.
No dziwne.
Jestem bogatszy.
Zabudujemy.
Ile masz pieniędzy? Zero? Czemu ty nie zbierasz?
Bo piję wodę!
Okej.
Wyrzutnik numer 2.
XD.
Wyrzutnik numer 3. Także lecimy Tycoon.
Jak ty masz już 3? No nie stać mnie, no co to jest?
Dobra, jestem. Czekajcie chwilkę.
A mnie nie ma.
Już jestem. Na chwilkę byłem wyciszony. Bo mi tata wejść do pokoik. Grill dla pracowników. Kurde. Ale ja mam dywan, jestem bogatszy, ja mam dywan.
Ale ja mam 3 wyrzutniki. Łatwo.
A ja mam OBS-a.
Ja też.
Kurde.
Ty, a masz w ogóle jakiś
I teraz kupuję.
no kurde, masz jakiś program do montowania, bo by się przydało napisy ogarnąć. Bym ogarniał. Bo ja, bo ja i tak nie mam dosłownie w dzień co robić.
Nie mam.
Jak nie gram, więc bym sobie montował.
Jestem bogatszy.
Gdzieś to mam. Wyrzutnik numer 3. A ogólnie nagrywamy też ten odcinek w piątek, to jest drugi film na zapas, ponieważ w sobotę i niedzielę nie będziemy grać i będziemy dopiero tak w poniedziałek i w poniedziałek to krótki film. I też po prostu
Znaczy po prostu Mikołaja nie będzie, a ja mógłbym, tylko wolę nie, bo jeszcze coś popsuję.
no, znaczy nie, że Johnny pasuje, tylko po prostu wolimy razem coś nagrać.
<laughs>
Na sam początek.
Dobra, co tu jest?
I w ogóle też tak nagraliśmy te odcinki. W ogóle jakbyście chcieli zostać youtuberem, polecam na start nagrywać Bedwarsy, bo na start są fajne wyświetlenia. Na przykład nasz pierwszy odcinek z Bedwarsów, tylko że bez Johnny'ego ma 216 na moment, na który patrzyłem, wyświetleń. Także fajnie.
Mogę nawet sprawdzić.
To sprawdź. I powiedz też, ile ma lajków, nie?
Ma to 216 wyświetleń, 3 komentarze i 13 tego lajków i 1 dislike.
Co? Jak dislike? A to wiem!
No, że łapka w dół, Big Brain.
To pewnie ten, to wiem, to pewnie ten rudzielec teraz mi daje na kurde wszystkich filmach, bo się kuźwa z nim pokłóciłem, nie? To pewnie ten rudzielec teraz wszystko. Ja go będę rudym nazywał, dopóki mnie nie przeprosi. A jeśli idę na urodziny...
Złoty grill.
Ja i tak idę jeszcze na urodziny mojego kolegi jutro, więc będę się z nim niestety widział i powiem mu.
Chłopie, ja jestem bogaty.
Ja mam już okienko drive.
Ile ty masz pieniędzy?
Dużo. Mój cały majątek to jest 333. Bo to, co tutaj jest zbudowane, to spokojnie, to tylko za kredyt.
Nie mogę cię atakować.
Help.
<laughs> Chodź tu, wracaj do roboty.
Help.
<laughs> Wracaj do roboty.
Ej, może dlatego, że jesteśmy z tej samej drużyny. Tung, tung, tung. Zostaw mnie.
Co tu się stanęło?
Zostaw mnie.
Ile tu mam pieniędzy? Ty, mam wyrzutnię keczupu. Chodź.
Zostaw mnie.
<laughs> Siu, siu, siu.
A ja mam pałkę. Ej, a mogę od ciebie brać? Mogę od ciebie brać, no i łatwo. No dobra.
Łatwo z tobą, bo jestem bogatszy.
No nie wiem, mam więcej rzeczy od siebie aktualnie.
Coś mówiłeś?
No.
Piętro drugie zbyt drogie. Chopie.
Ja stary idę kupić laserowe drzwi. Ej, weź no, ej, bo jesteśmy w tej samej drużynie.
A tu mnie nie stać, o człowieku.
Weź spróbuj przejść przez moje ten lasery.
Nie, to ty spróbuj.
Ej, nie, ej, widzowie, nie wiem, czy odcinka nie będziemy też później na nowo nagrywać, bo mi słuchawki powoli padają. Więc jesteśmy już trochę pupci. Nie zabijają, chill. Dobra, jedna mi tylko pada. Jedna, to najwyżej przełożę sobie drugą. To chill. Będę na jednej po prostu gadał.
Patrz.
Będzie... Kurde, będzie mi teraz do ucha ciągle gadać please start, please start. Kurczę, no nie da się. Upgrade.
A kto ci to pisze?
Nie, to słuchawka mi mówi.
Kto co? Aha.
Słuchawka, bo mam za mały poziom naładowania. Ale jeszcze mam drugą i będę tak z jednej na drugą. Kto to jest?
Ej, może od zewnętrza...
Ej, to jest Snoop Dogg? To jest Snoop Dogg.
Ej, z zewnątrz wygląda to trochę słabo, ale już od środka w miarę fajnie.
Tung, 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 sa.
Jestem ja! Ej, czemu ty tak wyglądasz, bo to jest okres właściciela?
Nie wiem.
Patrz na mój.
Chyba od dzisiaj jestem gangsterem.
Nie. Od dzisiaj jestem Snoop Doggiem.
Nie, nie jestem.
To Snoop Dogg. No to Snoop Dogg. Snoop Dogg jest labusiem przecież. Ja już się zastanawiam i to nie chodzi nam o Snoop Dogga w Spotify, tylko o naszego kolegę. Ten se buduje piętro, a ja buduję na polu.
Złoty grill. Złoty grill, złoty grill.
No przestań! Słuchawko walona!
Co przestań?
Co?
Hahaha.
Mobilny burger samochód.
Ja PDD.
A i za 25 tysięcy można sobie kupić mobilny burger samochód.
Co?
Zobacz, to na polu to jest.
O człowieku.
Czemu to się tak nazywa?
Ej, wiesz, ile mam pieniędzy?
Chwila.
1, 2, 3, 7. Gdyby się zamieniło 2 z 1, to by było...
Nie chwali się pieniędzmi. Nie chwali się pieniążkami.
Ale nie chodzi mi o pieniądze.
Nie. Ej, nie wiem jak ty. Ile to kosztuje? 10 tysięcy, no chyba kogoś podzieliło.
Ale co?
No, nieważne, za drogie rzeczy są. Nie wiem jak to, ale ja już mam 30% IQ, no.
Chłopie, bo ty nawet nie zbudowałeś drugiego piętra.
Ale budowałem na polu.
A rozumiem, rozumiem. Ty jesteś inny.
Co?
Chłopie, wiesz, że jak zbudujesz górę, no to będziesz więcej zarabiać.
Wiem. I się za to zabiorę. A masz keczupem.
Nie, nawet mnie nie trafiłeś.
Pobrudzę podłogę. Pobrudzę podłogę ci. Będzie się kleić.
Chłopie, u ciebie cała jest już. Nawet ty jesteś cały.
Ja jestem od dawna, bo ja miodek piłem.
Cały lokal.
Ja jestem od dawna, bo miodek piłem. Tung, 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 sahur, ta, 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 sahur.
Iś, iś, iś.
Co ty robisz?
Ja? Lubię placki. Wystarczy ci to? Lubię placki.
Nie.
Wystarczy? Nie wystarczy. Stałem się burgerem, nie? Stałem się burgerem.
Co ty gadasz?
No bo byłem na taśmie, więc stałem się burgerem. Zostałem ugotowany.
Let him cooked. Dobra, idę. Nie mogę. Kurde, 9 dolców mi zabrakło.
Dobra, jedna słuchawka mi padła, więc ją odkładam do ładowania. Jak druga padnie, to przerzucę się na tą pierwszą.
Ile to zarabia, człowieku, jestem bogaty.
Człowieku, jestem bardziej bogaty.
1000 na jedną tego.
A co to?
1000. Człowieku.
Jak tak dużo? Mi tylko 215. Jak? Co żeś kupił? Czy ty kupiłeś coś za Robuxy?
Nie.
To jak? Jak? Dobra, czy koło hajsu? Oj, biedny jesteś.
Coś mówiłeś? Ale biedak. Ale czemu jesteś taki biedny? <laughs>
Moja reakcja. Bo kupiłem dietę co trzeba. Lubię pla. W ogóle wiem, jak ci to zarabia 1000. Po prostu im więcej zbudujesz tych wyrzutników, tym więcej po prostu ci to daje. Dobra, dwóch pracowników kupiony.
Ściany.
Jeszcze licznik. Tutaj to. 4000 już. A on ile ma do zebrania? 13 koła. W życiu tyle pieniędzy, kurde, do życia nie widziałem, a chłopiec zarabia tyle w minutę.
Czekaj, popatrz. Ale biedak. I nigdy nie widziałem, żeby mieć tak mało. Nigdy.
Bo ci wywalę z filmu.
No to mnie wywal. Ej, jestem SpongeBobem. Bo mam grę SpongeBoba na konsolę i tam trzeba było zdobywać takie złote szpachelki. I chłopie mam. Ale nieźle.
Chłopiec z SpongeBobem. Chłopiec z SpongeBobem.
Dobra. Od dzisiaj jestem
Jak ty się
kucharzem.
identyfikujesz jako SpongeBob, to się identyfikuję jako Simpson S51 Bieda Edition.
Chłopie, chodź na górę do mnie.
Ej, nie mogę munduru założyć, ale scam.
Ale fajnie wyglądam, co nie?
Nie mam, ja mam pod kurtką.
<laughs>
Stary, patrzaj to. Zobaczysz to sprawkę, ja mam pod kurtką.
Pokaż.
Pod bluzą mam.
<laughs> Co ci się stało?
No, z czego się śmiejesz? Lampisz.
Co ci się stało z ubiorem?
Dobra, widzowie, od dzisiaj Johnny się identyfikuje jako SpongeBob, a ja jako Simpson S51 biały wersja bieda.
Ej, patrz, co mam! Ej, patrz! Patrz, co mam! Nie. <laughs> Nie.
A jak u siebie to 1000 zarabia, jak u mnie zarabia to raz 150 raz. Raz 350.
Ej. Ej, wyjdź na pole.
Mam apteczkę.
Do ciebie.
Sam,
Słucham, podwózki?
sąsiad! To jest ten cały mobilny burger nawias samochód?
Tak. Trzeba zaparkować.
No ja mogę, ja mogę.
Zaparkowane. No ty mi to niszczysz! Ty śmieciu.
Dzięki. Wiesz co? Nie jesteś lepszy. Ja też mam.
<laughs> Nara. <laughs> Aha.
Ale zamiast się
Dobra, nie znamy się.
Aha. To nagrywasz.
Nie pomogę ci.
Ale to przecież ze mną filmy nagrywasz. My mamy razem kanał, halo.
<laughs> Nie, nie znamy się. Niszczysz mi samochód.
To ja się nie znamy.
Ile koszt...
A nagrywamy filmy na zapas.
Ile?
To jutro będzie ten.
Patrz, ej, patrz, ile kosztują schody. Patrz, ile kosztują schody.
Czekaj. Ty już trzecie piętro masz?
32 tysiące. Ła, chyba dostałem zawału.
Ej, a wiesz, że możemy sobie samemu tego
Co?
samochód respić?
Aha. Czy ty mi właśnie samochód zrespiłeś?
Tak. <laughs> Jedziemy.
Ja ci go od zawsze mogłem ukraść? Po co ja go kupiłem? A no tak, żeby Tycoon ukończyć za...
Nie.
Stary, mnie tepło! A czemu mnie tepa? Poczekaj, patrzaj to.
<laughs> Co? Ej, powjeżdżam.
Czekaj, patrz. Ej, czekaj, patrz. Zobacz na mnie. Czekaj, zobacz na mnie. Patrz, patrz, patrz na mnie, patrz na mnie, ej.
No.
Patrz. Widzisz mnie? Patrz.
No. Co? Ej, gdzie ty jesteś? Jak?
Kręcę się.
Ej, powiedz mi tylko jak. Co tu się, co tu się, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Może ci pomóc. No. Ja Wiesz?
Słuchasz mnie?
Halo, słychać mnie?
To dobrze, bo mi słuchawkę wyłączyłem. Wiesz jak co? Po prostu klikłem wyrzutnik keczupu. O, teraz jestem poza mapą w ogóle.
Jak? Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem. Stary, nie wiem. Bo byłem sobie u góry, nie? Bo chciałem sobie coś kupić. Przypadkowo klikłem dwa i nagle byłem na dole. Tak wiesz, tak z pupci. Idę to przetestować, czy te... Nie, nie działa już. A takie fajne było. Ale co to było? Johnny, wytłumaczysz mi, jak to miało prawo działać?
Ale mało zarabia.
Ja buduję drive-thru. Zaraz zrobię trzecie piętro. Bo 900 okno.
Dopiero zaraz?
8 koło, co ja tak mało zarabiam?
No rozumiem, że ty się nie zapytałeś, o co tu chodzi.
Ale o co ci teraz chodzi? O co ci chodzi, bo ja nie wiem, o co ci chodzi. 12 koło.
No.
Ale
Dobra, nie pytam.
co?
Wejdź do budynku.
No jestem.
Darmowa przejażdżka.
Co?
Darmowa, nie trzeba płacić. <laughs> Nie trzeba płacić.
Ej, a ja mogę? Mogę ci drzwi wyłączyć.
Ty...
Ej! Ja chcę wyjechać! Otwórz się. Nie!
<laughs>
Nie można tu trafić. Jedź! Nie zdążyłem.
Łatwo.
Dobra, idę ci naprawić.
Za łatwo oddaję tą piłkę.
Ej, co jest? Ej, bo ja nie jestem, nie? A ja mogę normalnie kierować.
Co?
Wyjdź na pole, nie? Wyjdź na pole. <laughs> Stary, ja nie jestem w aucie, ani kieruję. Ono chyba...
Pokaż.
No patrz, to.
Czekaj.
<laughs>
<laughs> Stój.
To się
Stój.
A to jest twoje, nie?
Mm.
Ja to steruję. Już nie mogę. Już nie mogę, zepsuło się. Czekaj, spróbuję jeszcze raz.
<laughs>
Nie, nie mogę, zepsuło się. Ale wyrzutnia keczupu się przynajmniej naprawiła, nie?
Tyryryryry.
Ej, pofiat, ale... <laughs> Pofia, ja kręcący się.
Ogólnie to teraz polecamy tą grę. Za to, co tu się odwala.
Polecamy. No, naprawdę, uśmiejecie się, uśmiejecie się.
Polecamy z kolegą zagrać, bo to hit hitów.
To jest hit gry, nie? <laughs> Będziecie się śmieli z bugów.
Ej, patrz, ile mam hajsu.
Nie zadowala mnie to, ponieważ jesteś bogatszy ode mnie. Więc mam to.
<laughs> To mogę sobie to kupić.
Nie dokończyłem. Co?
Mogę sobie chyba to kupić.
Ej, czekaj, zobaczę, ile film już trwa.
Mogę to.
Dobra, wiecie co, widzowie? Już powoli będziemy kończyć też, bo film już trochę trwa.
My sobie jeszcze pogramy. My sobie jeszcze pogramy, ale będziemy kończyć, żeby nie było.
Albo nagramy odcinek na poniedziałek, coś na zapas. Także drugą część. Także dobra, widzowie, to by było na tyle. Subskrybujcie nasz kanał. Dawajcie lajka. To by na tyle było. Siema!